Rozpakowywanie i konfiguracja dziurkacza wewnętrznego modułu wykańczającego LaserJet 155P7A, 155P8A, 155P9A. W tym filmie pokazano, jak rozpakować i skonfigurować dziurkacz wewnętrznego modułu wykańczającego HP LaserJet. Najpierw przetnij taśmy i otwórz pudełko. Wyjmij podręcznik instalacji i piankę ochronną. Następnie wyjmij dziurkacz i jego akcesoria. Przygotuj wewnętrzny moduł wykańczający do instalacji dziurkacza. Wyjmij wewnętrzny moduł wykańczający z drukarki i umieść go na płaskiej powierzchni roboczej. Wykręć dwie śruby mocujące tylną pokrywę. Zdejmij tylną pokrywę. Odłącz przewód od złącza na obudowie. Przesuń sworzeń zawiasu w górę, a następnie wyciągnij go. Po drugiej stronie wewnętrznego modułu wykańczającego otwórz przednią pokrywę. Ściśnij zielony zatrzask zwalniający, aby odłączyć ścieżkę papieru i zdejmij ją. Na tym obrazie widać kanał na dziurkaczu. Sworzeń ustalający wewnętrznego modułu wykańczającego będzie wchodzić do tego kanału na dziurkaczu. Umieść dziurkacz na wewnętrznym module wykańczającym i włóż sworzeń ustalający do kanału. Wsuń dziurkacz do wewnętrznego modułu wykańczającego, aż zatrzaśnie się na miejscu. Poprowadź przewody po drugiej stronie przez otwory w obudowie. Zamknij przednią pokrywę. Po drugiej stronie wewnętrznego modułu wykańczającego włóż sworzeń zawiasu. Podłącz wtyki dwóch przewodów dziurkacza do złączy na obudowie. Załóż tylną pokrywę. Wkręć dwie śruby mocujące tylną pokrywę. Następnie otwórz przednią pokrywę. Ściśnij zielony zatrzask zwalniający, aby odłączyć dziurkacz. Naciśnij zatrzask i zdejmij pokrywę pojemnika na odpadki z dziurkacza. Wsuń pojemnik na odpadki z dziurkacza na miejsce. Następnie zamocuj pokrywę dźwigni zwalniającej.
Wsuń dziurkacz do wewnętrznego modułu wykańczającego, aż zatrzaśnie się na miejscu. Zamknij przednią pokrywę. Jeśli nie zostało to jeszcze zrobione, wyrównaj prawą prowadnicę ślizgową z metalowymi wypustkami i opuść ją na miejsce. Wkręć trzy śruby mocujące prowadnicę ślizgową. Ustaw lewą prowadnicę ślizgową na metalowych wypustkach i opuść ją na miejsce. Wkręć trzy śruby mocujące prowadnicę ślizgową. Dociśnij prowadnice ślizgowe w kierunku drukarki. Odklej etykietę zabezpieczającą złącze. Wyrównaj prowadnicę na spodzie wewnętrznego modułu wykańczającego z prowadnicami na drukarce. Wsuń moduł wykańczający do drukarki. Otwórz przednią pokrywę. Pociągnij do tyłu dźwignię zwalniającą i upewnij się, że moduł wykańczający jest prawidłowo osadzony. Zamknij przednią pokrywę. Unieś i przytrzymaj tłumiki wyjściowe, aby je odsunąć z drogi. Umieść wypustki na odbiorniku w szczelinach na module wykańczającym i opuść go na miejsce. Wkręć 4 śruby, aby zamocować odbiornik do modułu wykańczającego. Włóż wtyk przewodu do złącza. Podłącz przewód zasilający do gniazda ściennego. Dziurkacz wewnętrznego modułu wykańczającego i drukarka są gotowe do użycia. Kliknij kartę listy odtwarzania w serwisie YouTube, aby znaleźć filmy HP w innych językach. Przeszukaj nasz kanał, aby znaleźć oficjalne filmy pomocy technicznej HP.